Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Świat oczami zaświatów. To taki cykl nowy powstał, takie moje reportaże, gdzie opowiadam o różnych ciekawostkach, a właściwie bardziej absurdach naszego życia, naszego świata, który nas dotyczy, i przywołuję ludzi, którzy byli prekursorami czegoś dobrego, a my na tej kanwie żeśmy to wszystko trochę pokrzywili. Dzisiaj przeniesiemy się do miasta Łodzi. Gdzie leży Łódź, to wszyscy wiemy, jest to duże miasto, przez jakiś czas tam mieszkałem, prężnie rozwijające się, chociaż ma jeszcze wiele dziur takich, jakby dopiero co skończyła się wojna, a co najdziwniejsze, czy najładniejsze w tym wszystkim, to no właśnie, przez całą wojnę spadły tylko trzy bomby na miasto, a wygląda, jakby było bombardowane cały czas. No, ale to już inna sprawa. Dzisiaj zajmiemy się tramwajami. Proszę Państwa, otóż y, zajrzę sobie do ściągi, żeby czegoś nie pomylić. Prekursorem i głównym inicjatorem budowy tramwajów elektrycznych w Łodzi był Juliusz Kunitzer. Juliusz Kunitzer, przemysłowiec, twórca widzewskiej manufaktury, jest nazywany ojcem łódzkich tramwajów, ponieważ zapoczątkował rozwój transportu szynowego w mieście i okolicy. I dzięki jego staraniom dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku Łódź jako pierwsze miasto na terenie Królestwa Polskiego uruchomiło elektryczną komunikację tramwajową. No i teraz, proszę Państwa, powinno być to kontynuowane, powinno być to piękne, ładne. Ale jak to w życiu bywa, prawda, ten co zaczął, to zaczął, ale liczy się ten co skończył. Mieszkając w Łodzi przez prawie ponad dwa lata, zobaczyłem te tramwaje, zobaczyłem, jak to funkcjonuje. Nie dość, że wiele pozostawia cały tabor do życzenia, to wyobraźcie sobie Państwo, że poprawiano linię tramwajową, która idzie od manufaktury. Poprawiano ją, bardzo rzeczowo się do niej wzięto, rozpruto wszystkie tory, rozpruto wszystko, tam była jazda taka bez trzymanki. I zaczęto te tory prowadzić, czyli z jednej strony ruszyła budowa i z drugiej strony ruszyła budowa. Proszę Państwa, w dzisiejszych czasach, kiedy mamy satelity, kiedy mamy pomiary laserowe, kiedy mamy dokładność precyzyjną do mini-troma, tam czy nie wiem, mini-energii, okazało się, że kiedy te tory już do siebie się zbliżyły, doszły i miało być uroczyste otwarcie, prawda, czyli przyspawanie tych torów, one się minęły. One się minęły. Po prostu one się wzięły i minęły. I konia z rzędem, kto to zrozumie, jak można przy dzisiejszej, prawda, technice, no, nie doprecyzować torów.
Moi kochani, i kiedy widziałem to, bo byłem świadkiem tego epokowego wydarzenia, i kiedy widziałem wiele innych absurdów tramwajowych, postanowiłem zapytać się Juliusza, który był prekursorem tych tramwajów, Kunitzer, jakie on ma spojrzenie teraz na Łódź i jakie ma spojrzenie teraz on na te tramwaje. I o tym za chwilę. Bo proszę sobie wyobrazić, że w tamtych czasach układano tory zupełnie inaczej, ręcznie to robiono, nie było żadnych maszyn i żadne tory się nie mijały. I tak były projektowane, aby nie wchodzić sobie w drogę, tak? Czyli żeby tory są torami, a droga dla samochodów, przepraszam, jest drogą dla samochodów. No i kiedy wybrałem się na ten spacer i tak zastanawiałem się, co ma do powiedzenia Juliusz, usłyszałem wiele gorzkich słów. Powiedział, że inicjatywą tramwajów wszystkich w ogóle w miastach było to, aby publiczna komunikacja była tak zrobiona, aby można było wszędzie szybko, łatwo dojechać. Był po prostu zniesmaczony tym, gdzie w ogóle rozstawiono przystanki tramwajowe, tak? Uznał i zawsze to mówił, że powinny być w punktach newralgicznych, a Państwo wiedzą, co to są punkty newralgiczne. No dzisiaj to są różne sklepy, są różne galerie, ale i wtedy te punkty były przesiadkowe, te punkty gdzieś nas wiozły, to znaczy nie punkty, tylko dojeżdżało się do punktów, które dawały nam możliwość przesiadki dalej, tak? Dzisiaj te przystanki są, powiedział, chaotycznie rozstawione, nie mają nic wspólnego z takim jakby no ulepszeniem człowiekowi jazdy po mieście, tak? Mało tego, że samochody mijają się z tymi tramwajami, no to jeszcze był w ogóle, yy, uśmiał się, jeśli można tak powiedzieć, widząc, że tory do siebie nie mogą być, że nie można, prawda, przy dzisiejszej technice tych torów razem połączyć. Po prostu powiedział, że dzisiaj przedsiębiorstwo tramwajowe, jeśli można tak powiedzieć, straciło na swojej klasie, na swoim wyglądzie, na wszystkim, ale także zatraciło swoją pierwowzorowość, tak? Ładne słowo. A więc co zatraciło? Tramwaj był czymś takim, co dawał ludziom w dużych miastach komunikowanie się bez większych przeszkód. Dzisiaj tramwaj niestety jest tak chaotyczny i te linie są tak chaotyczne i te przystanki są rozrzucone tam, gdzie komu czapka upadnie, tam uważają, że powinien być przystanek. Każdy przystanek był usytuowany i nazwany od jakiegoś miejsca, tak? Więc na przykład dzisiaj można by powiedzieć przystanek Galeria Manufaktura, można by powiedzieć przystanek Las, przystanek Park.
Dzisiaj nie ma jako tako nas na przystankach, tylko gdzieś tam szósty przystanek po drodze, proszę wysiąść, będzie, prawda, klinika zdrowego anemika, tak? Dzisiaj przystanki są w każdym mieście porozrzucane i niepołączone z czymś, co jest ważne w danym mieście, w danym miejscu, tak? I tutaj Juliusz, który był tym prekursorem, bardzo był zdziwiony i z oczami tymi zaświatów powiedział, że gdyby tak robić tramwaje jak dzisiaj, nie podjąłby się tego wyzwania. Ponieważ, tak jak powtarzam jeszcze raz, i może to dzisiaj trafi do naszych, prawda, włodarzy, też i warszawskich, i może i krakowskich, że przystanki tramwajowe raz, że powinny być oznaczone jakimiś miejscami, które będą się, że tak powiem, utożsamiać, tak? Więc na przykład przystanek pod Filharmonią, tak? Przystanek pod domami centrum, przystanek pod manufakturą, a nie szósty przystanek. Ktoś się pyta, jak dojechać na przykład do szpitala Dzieciątka Jezus. Jedź szóstką, od momentu, kiedy wsiądziesz, wysiądź na szóstym przystanku, przesiądź się potem do czwórki i tam trzy przystanki do przodu. Bo żaden z przystanków, oczywiście mają te przystanki nazwy ulic, no ale no to możemy powiedzieć tak, przejedziesz Brodnicką, pojedziesz potem yy, Książęcą i wysiądziesz na Lipowej. Ale który przystanek na Lipowej, bo są trzy. Zobaczysz, chyba ten drugi. A każdy przystanek kiedyś miał swoją nazwę. Moi kochani, ktoś kiedyś w komentarzu pod naszym filmem napisał, a jak to się ma do pana ambasadorowania i zaświatu, to co pan teraz tu tworzy? Otóż, moi kochani, no przecież to jasne, że ja przywołuję, prawda, tych, którzy byli prekursorami, a więc muszę sięgnąć do zaświatów, aby oni z tamtej strony zobaczyli i trochę ocenili, co się dzieje tutaj. Tak, to jedno. A po drugie, jako wolny człowiek mogę też robić programy o kabarecie, o jeździe na rowerze i figurowej jeździe również. Moi kochani, dziękuję, że jesteśmy. To taki właśnie krótki, taki felietonik o tramwajach. Myślę, że nie tylko w Łodzi. A jakby Państwo chcieli jeszcze coś ciekawego o tramwajach, to zachęcam na YouTubie. Jest taki film, nazywa się Obiektywne trudności o tramwajach. No, program był kręcony w latach siedemdziesiątych, ale jakże pasuje do dzisiejszego dnia. A co będzie następnym razem? A następnym razem to będzie w ogóle o galeriach handlowych, w ogóle o sklepach. O tym, czy w mieście powinny być galerie, kto był prekursorem, kiedy powstała pierwsza galeria. Przecież w Warszawie są piękne hale mirowskie, które były pierwszymi, no czym były pierwszymi? Właśnie takimi galeriami. Ale o tym dopiero w następnym odcinku, gdzie już Was zachęcam i dziękuję. A jeśli się to podobało, to proszę.
Lajka, suba, udostępniajmy. Mała ikonka, aby coś wpłacić, abyśmy mogli z nowymi pomysłami do Was wystartować. Obiecuję Wam, hmm, fajnie, że jak już będzie ładna pogoda, będziemy kręcili takie filmy yy, w terenie. Będę chodził po różnych miejscach, pokazując właśnie różne dziwne skrzywienia i opowiadał na miejscu, jak z zaświatów patrzą na to coś. Ale to czekamy na ładną pogodę, na wiosnę, panie sierżancie. Wszystkiego dobrego, polecam się. Do widzenia i do usłyszenia.